Dzień dobry. Dzisiaj mówimy o drugim ruchu Ziemi, o ruchu obiegowym. Pierwszy ruch, który omawialiśmy, to był ten ruch Ziemi wokół własnej osi, ruch obrotowy. W ruchu obiegowym Ziemia będzie obiegać dookoła Słońca. Powiemy sobie, czym się charakteryzuje ten ruch, jakie są jego następstwa i dzisiaj sporo rysowania będę Wam na rysunkach pokazywać, jak jest oświetlona Ziemia w ciągu roku. Zaczynamy. No to jeszcze raz, bardzo dobitnie. Ruch obiegowy to ruch Ziemi wokół Słońca. Popatrzcie, muszę już wzbić się wyżej ponad naszą planetą. Wcześniej patrzyliśmy na samą Ziemię, jak wykonuje ruch wirowy. Teraz jestem w Układzie Słonecznym i Ziemia po orbicie wykonuje ruch obiegowy wokół Słońca. Taki ruch obiegowy robi każda planeta w naszym Układzie Słonecznym, no i my jako jedna z nich po swojej orbicie okrążamy Słońce. Ruch obiegowy trwa trzysta sześćdziesiąt pięć dni, pięć godzin i czterdzieści, no prawie dziewięć minut, czterdzieści osiem i czterdzieści pięć sekund. Chciałabym, żebyście tą wartość zapamiętali. Popatrzcie, że my doskonale znamy już tą liczbę. trzysta sześćdziesiąt pięć dni trwa rok. Więc właśnie na podstawie tego ruchu Ziemi wokół Słońca stworzono kalendarz i stwierdzono, że jeden rok kalendarzowy będzie miał trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Ale popatrzcie, tu jest taka niewygodna końcówka. Końcówka, która w przybliżeniu ma sześć godzin. Te sześć godzin przez lata były właśnie sporym problemem w konstrukcji kalendarza. W końcu wymyślono, że te sześć godzin będziemy kumulować raz na cztery lata. sześć razy cztery to dwadzieścia cztery, czyli to w przybliżeniu będzie jedna doba. I tą jedną dobę raz na cztery lata musimy dodać. W ten sposób powstał rok przestępny, który mamy raz na cztery lata i dodajemy dwudziestego dziewiątego lutego, żeby właśnie w tym ruchu obiegowym nam się wszystko zgadzało. W czasie ruchu obiegowego nasza Ziemia nie krąży wokół Słońca prosto, ona jest przechylona. Ten kąt przechylenia osi ziemskiej, oś ziemska to ta linia, zobaczcie, która łączy biegun północny i południowy. Oś ziemska jest nachylona pod kątem sześćdziesiąt sześć stopni i trzydzieści trzy minuty. Zobaczcie, tu mam płaszczyznę Ziemi, kąt sześćdziesiąt sześć stopni, spójrzcie na rysunek, od płaszczyzny Ziemi. Czyli, no, jeśli widzicie jakiś globus, macie na pewno w szkole, to popatrzcie, każdy globus właśnie stoi taki przechylony.
To pochylenie Ziemi ma gigantyczne znaczenie. To, że Ziemia jest tak przechylona, będzie miało swoje następstwo w jej oświetleniu, więc dlatego bardzo chcę, żebyście ten kąt, który dzisiaj nam się jeszcze przyda, dobrze zapamiętali. Ruch obiegowy odbywa się w kierunku przeciwnym do wskazówek zegara. Zdecydowałam się Wam tak to napisać, bo wydaje mi się, że tak będzie Wam to łatwiej zapamiętać. Popatrzcie, dokładnie jeszcze dorysuję te strzałki. Jestem przeciwnie do wskazówek zegara. No i kiedy Wam przyjdzie, być może na sprawdzianie takie strzałki zaznaczyć, w którą stronę jest ten ruch, to proszę pamiętajcie, że właśnie przeciwnie do wskazówek zegara. Mamy tutaj taką skomplikowaną grafikę, ona pokazuje jedną fajną ciekawostkę. Ta nasza, słuchajcie, orbita naokoło Słońca nie jest taka równiutka, czyli nie w każdym miejscu jest identyczna odległość. Jest taki moment w ciągu roku, że Ziemia znajduje się najbliżej Słońca. To miejsce nazwane jest peryhelium, mówię Wam to tylko jako ciekawostkę. I ta odległość wynosi wtedy sto czterdzieści siedem milionów kilometrów. Ten moment następuje w styczniu. Za to w lipcu Ziemia ma troszkę dalej od tej orbity, to miejsce nazywa się aphelium, sto pięćdziesiąt dwa miliony kilometrów. To, co chcę Wam dzisiaj powiedzieć, to że ten moment bliższego i dalszego oddalenia Ziemi od Słońca nie wpływa wcale na pory roku. To nie od nich, nie od tego momentu zależą pory roku, tylko właśnie od przechylenia Ziemi. Na tym z-, rysunku już trochę to widać. Zobaczcie, jak mam lato, to zwróćcie uwagę, która półkula wychyla się do słoneczka, półkula północna. I zaraz dokładnie sobie to narysujemy. No zatem troszkę już zdradziłam. Następstwami ruchu obiegowego Ziemi są. Zobaczcie, bardzo bym chciała, żebyście tego nie mylili z następstwami ruchu obrotowego. Tam działy się rzeczy, które były zależne od jednej doby, a tu dzieją się rzeczy, które zmieniają się w ciągu roku. Zatem najważniejszym następstwem są pory roku, e, które mamy nie we wszystkich strefach klimatycznych, ale w naszej możemy faktycznie tymi porami roku się cieszyć. Jeśli zmieniają się pory roku, to na świecie zmienia się także różnica długości trwania dni i nocy.
Będą takie szczególne miejsca na świecie, które mają tę noc albo dzień całą dobę. Zmiana wysokości Słońca nad horyzontem w cyklu rocznym. Co to oznacza? Popatrzcie, jak w grudniu jest godzina dwunasta i spojrzycie na Słońce w Polsce, no to ono na niebie nie jest zbyt wysoko, nie daje nam bardzo dużo ciepła. Za to w czerwcu Słońce jest dużo wyżej nad naszym horyzontem i wtedy właśnie mamy lato. I zjawisko dni i nocy polarnych to też jest następstwo tego ruchu i za chwilę pokażę Wam to na rysunku. Mamy w ciągu roku takie cztery bardzo ważne daty. Chcę, żebyście zapamiętali te daty. To jest dwudziestego pierwszego marca, dwudziestego drugiego czerwca, dwudziestego trzeciego września i dwudziestego drugiego grudnia. Te daty yy, lubią uczniowie mylić dni. Popatrzcie, jaki jest na to sposób. Zaczynamy zawsze pory roku wymieniać od wiosny. To jest pierwsza pora roku, która rozpoczyna się w nowym roku kalendarzowym. I teraz zobaczcie, te liczby idą tak po kolei. dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy i potem jest powrót do dwadzieścia dwa. Więc żeby też nam te dni się nie myliły. Słuchajcie, dlaczego w tych czterech dniach akurat wymyślono, że będzie pora roku? Dlaczego wiosna się nie zaczyna pierwszego marca, a lato pierwszego czerwca, albo nie wiem, pierwszego lipca, albo w dniu, jak zaczynamy wakacje, tylko to są dokładnie te dni. To nie jest wymyślone, narzucone człowieka. Te dni wynikają właśnie z oświetlenia Ziemi. Więc w kwestii oświetlenia Ziemi są to bardzo ważne daty. No i teraz będziemy sobie te daty rysować. Chciałabym, żebyście teraz najpierw, zanim zaczniecie mnie słuchać, narysowali sobie kulę ziemską. Można ją odrysować od szklanki albo narysować cyrklem. Wiemy, że nasza Ziemia jest lekko spłaszczona, ale tutaj mi też wyszło takie równe kółeczko. Kreski i strzałki, które mam z lewej strony, obrazują promienie słoneczne. I będziemy sobie właśnie teraz rysować te cztery szczególne dni. Zaczynam od dni dwóch naraz, ponieważ oświetlenie Ziemi w tych dwóch dniach wygląda tak samo. Jest to równonoc wiosenna i równonoc jesienna. To są takie dwa super specjalne dni w ciągu roku, kiedy promienie słoneczne padają dokładnie pod kątem prostym, wrysowuję Wam tu kąt prosty, na równik.
No, jak macie linijkę, to radźcie sobie proszę z tym trochę lepiej niż ja, jak tu Wam rysuję myszką. Równik. Równik, przypominam Wam, ma szerokość zero stopni. Promienie słoneczne padają pod kątem prostym dokładnie na równik. Jaka będzie tego konsekwencja? Popatrzcie, zmienię sobie teraz kolor yy, na niebieski taki. I zobaczcie, teraz podzielę Ziemię dokładnie na pół. Z tej strony, gdzie mam promienie słoneczne, mam dzień, a drugą stronę Ziemi, najlepiej, żebyście zakolorowali tą połówkę Ziemi ołówkiem. Tutaj jest teraz noc. I charakterystyką tego niezwykłego oświetlenia Ziemi w te dwa dni jest to, że teraz, kiedy będę Wam zaznaczać różne punkty na Ziemi, zobaczcie, zaznaczę punkt A na równiku i punkt B mniej więcej w naszej szerokości geograficznej. Cechą charakterystyczną tych dwóch dni jest to, że dzień, zaznaczam Wam teraz strzałką, i noc trwają tego dnia tyle samo. Nie tylko na równiku, tylko w każdym innym punkcie. Popatrzcie, w punkcie B dzień trwa tyle, a noc trwa tyle. Ponieważ podzieliłam naszą Ziemię dokładnie na pół, to w każdym miejscu dzień i noc trwa po dwanaście godzin. Chciałabym, żebyście pod rysunkiem sobie to zapisali. Dzień i noc trwają po dwanaście godzin w każdym miejscu na świecie. Powtórzę jeszcze raz, mamy tylko takie dwa dni w roku i to jest dwudziestego pierwszego marca i dwudziestego trzeciego września. Popatrzcie, to jest odpowiedź na to, dlaczego wtedy rozpoczynamy wiosnę i jesień. Równonoc wiosenna i równonoc jesienna. Idziemy do kolejnego szczególnego dnia. Znowu narysujcie kółeczko i promienie słońca. Ten dzień nazywa się przesileniem letnim i jest dwudziestego drugiego czerwca. dwudziestego drugiego czerwca, słuchajcie, Ziemia, która jest przechylona, pamiętamy pod jakim kątem, ustawia się do słoneczka tak, że najwięcej słońca pada na półkulę północną. U nas w Polsce jest lato, no dlatego nazywamy to przesileniem letnim. Co to znaczy, że najwięcej słoneczka ma półkula północna? To znaczy, że największy środkowy promień, ten, który pada pod kątem prostym, pada najdalej jak się da na północ. I to jest bardzo, słuchajcie, szczególne miejsce, bo najdalej jak się da na północ, słoneczko pada, ten środkowy promień pod kątem prostym, na miejsce, które nazywa się zwrotnikiem raka.
Na pewno już nieraz słyszeliście o tych zwrotnikach. Podpiszemy go sobie. To jest zwrotnik raka. Zwrotnik raka niestety ma taką nierówną szerokość geograficzną. To jest dwadzieścia trzy stopnie, dwadzieścia sześć minut i muszę dopisać szerokość geograficzną N. Czemu nie zrobiono tak, że zwrotnik raka jest na równo dwadzieścia pięć albo na równo trzydzieści? No właśnie dlatego, że to jest to szczególne miejsce, gdzie promienie słoneczne padają tu pod kątem prostym. No, żeby to tak powinnam przechylić też ten promień. O, teraz będzie widać, zobaczcie, bach. Tu jest ten kąt prosty na zwrotnik raka. No dlatego on właśnie ma taką, taką szczególne znaczenie. Żebyśmy tak bardziej ym, dobrze się czuli w tej naszej Ziemi, to dorysuję jej jeszcze równik, dorysuję drugi zwrotnik, o którym będzie za chwilę. I teraz zaznaczymy sobie też tak jak poprzednio, gdzie jest dzień, a gdzie noc. Zawsze tu stawiacie równą pionową kreseczkę i zobaczcie, zaznaczamy sobie teraz noc z tej strony. Popatrzcie, jakie niezwykłe rzeczy mi teraz tutaj wyszły. Wyszło mi na tym rysunku, że są takie miejsca na Ziemi i to jest dokładnie to miejsce, gdzie w ogóle nie mam nocy. Przez całą dobę trwa tutaj dzień. Ta kreska, którą zaznaczyłam, to jest koło podbiegunowe północne. sześćdziesiąt sześć stopni trzydzieści trzy minuty. To jest ta wartość, którą już znamy. Popatrzcie, tu za kołem podbiegunowym mam teraz dzień polarny. Na biegunie trwa on, na samym biegunie pół roku, a na kole podbiegunowym jeden dzień. Im dalej na północ, tym długość tego dnia polarnego jest większa. Z drugiej strony półkuli, popatrzcie, mam też koło podbiegunowe. Koło podbiegunowe południowe, które jest teraz całe w cieniu i ono ma teraz noc polarną. Noc polarna podpisujemy sobie. Poza tymi miejscami, popatrzcie, jaką cechę mają różne miejsca na świecie. Zróbmy sobie znowu punkt A, mniej więcej tu, gdzie jest Polska. Przypominam Wam, że jest czerwiec i teraz zobaczcie. Polska ma teraz taki długi dzień i krótszą noc. Za to Australia albo Ameryka Południowa mają krótsze dni i dłuższe noce.
Został nam ostatni wyjątkowy dzień do narysowania i to jest dwudziestego drugiego grudnia. Wtedy na naszej półkuli jest zima. Wtedy mamy najkrótszy dzień, więc słoneczko oświetla półkulę południową. Gdzie dotrze najdalej promienie słońca na półkulę południową? Znowu w takie charakterystyczne miejsce, które nazwane jest zwrotnikiem Koziorożca. Ten zwrotnik Koziorożca ma tą samą szerokość geograficzną, dwadzieścia trzy stopnie, dwadzieścia sześć minut. Teraz mam półkulę południową. No to znowu, żeby wiedzieć, o co chodzi, rysujemy sobie równik i drugi zwrotnik, który już znamy. Zmieniam kolor i narysujemy sobie dzień i noc. Jak zwykle kreska pionowa. I zakolorowujemy ołówkiem, gdzie mamy teraz noc. Popatrzcie, mamy dwa miejsca, które też już znamy, koła podbiegunowe, w których zmienia nam się sytuacja. Na kole podbiegunowym północnym mam teraz noc polarną, a na kole podbiegunowym południowym mam teraz dzień polarny. Zobaczmy, co się dzieje u nas w Polsce. U nas w Polsce zaznaczam punkt A i popatrzcie, mamy taki krótki dzień i taką długą noc. W Polsce mamy krótkie dni i długie nocy. Mamy zimę, a półkula południowa ma długie dni i krótkie noce i ma teraz lato. Tak wygląda oświetlenie Ziemi dwudziestego drugiego grudnia. Ten dzień będę nazywać przesileniem zimowym. Jeśli wykonaliście skrupulatnie rysunki, to teraz będziecie świetnie przygotowani do tego, żeby na sprawdzianie dobrze podpisać, który dzień oświetlenia Ziemi jest na rysunku. Popatrzcie, celowo wstawiłam rysunek, gdzie promienie słoneczne są z drugiej strony. Pamiętajmy, mówimy o ruchu obiegowym, więc w ciągu roku te promienie słońca mogą być z jednej i z drugiej strony. Ale to nie jest ważne. Jeśli zapamiętacie ten kąt prosty, na co pada środkowy promień. Promienie słoneczne, popatrzcie na tym rysunku, padają dokładnie na zwrotnik raka. Jeśli sobie to zapamiętacie, na które miejsce, w której porze roku, to zobaczcie, od razu wiem, że jeśli promienie słoneczne padają na zwrotnik raka, to że to musi być oświetlenie Ziemi dwudziestego drugiego czerwca.
Jest na to też inny sposób. Możecie popatrzeć sobie tak. Tu jest szerokość geograficzna Polski. Polska ma teraz taką krótką noc i taki długi dzień. Wiem zatem, że musi być lato. Albo kolejny sposób. Dzień polarny jest teraz na biegunie północnym, czyli znowu potwierdza mi to to, że to musi być oświetlenie Ziemi w czerwcu. Drugi rysunek. Teraz promienie słoneczne padają dokładnie na równik. Dzień i noc trwają wszędzie po dwanaście godzin. To są te dwa charakterystyczne dni i na sprawdzianie musicie pisać, że jest to dwudziestego pierwszego marca albo dwudziestego trzeciego września. I ostatni rysunek rozpoznajemy sobie. Promienie słoneczne oświetlają najbardziej zwrotnik Koziorożca. Zatem długie dni ma teraz Australia, a my mamy długie noce. Czyli ja już wiem, to jest dwudziestego drugiego grudnia, to jest przesilenie zimowe. Polska ma teraz zimę. Na naszym biegunie północnym trwa teraz noc polarna. Mam nadzieję, że wytłumaczyłam Wam to dobrze i że świetnie poradzicie sobie, rozpoznając daty oświetlenia Ziemi.